Oto Anna. Zawsze marzyła o kocie. Teraz jej marzenie wreszcie się spełniło. Została szczęśliwą posiadaczką małego kotka. Jak większość osób, które nie kupiły kota od hodowcy, zupełnie nie wie, czym żywić swego nowego podopiecznego. W końcu na rynku dostępnych jest wiele rodzajów karm, a Anna nie chce karmić swego kotka czymś niezdrowym. Szuka więc pomocy w internecie. Pierwszy wynik, jaki pojawia się w wyszukiwarce, to reklama Royal Canin. Zdrowe żywienie kociąt Royal Canin. Wypróbuj za darmo. Annę zaciekawiła propozycja darmowej wyprawki, więc klika w reklamę, a w przeglądarce pojawia się specjalna strona promocji. Na stronie Anna znajduje wszystkie informacje na temat akcji. U dołu ekranu znajduje się duży czerwony przycisk Zamów wyprawkę. Anna wypełnia formularz rejestracyjny, podając informacje o sobie, swym kocie oraz adres dostawy. Następnego ranka otrzymuje od kuriera wiadomość z danymi kontaktowymi oraz przewidywanym czasem dostawy. Otrzymuje paczkę. Rozpakowuje ją i wyjmuje opakowanie suchej karmy Royal Canin Kitten czterysta gramów. Saszetkę karmy mokrej dla kociąt, poradnik, który pomoże jej w wychowaniu kocięcia i magnes na lodówkę Royal Canin, aby wiedziała, do kogo się zwrócić w razie pytań o potrzeby swego kociaka. Następnego dnia do Anny dzwoni konsultant Royal Canin. Pyta, czy paczka dotarła oraz czy Anna ma jakiekolwiek pytania. Nie trzeba dodawać, że Anna jest pod wrażeniem obsługi oferowanej przez Royal Canin. Po trzech dniach zapas karmy kończy się. Anna musi dokupić karmę, jednak nie ma ochoty jechać samochodem na drugi koniec miasta tylko po jedzenie dla kota. W tym momencie otrzymuje e-mail od Royal Canin. Zawiera on elektroniczny kupon rabatowy na karmę, który Anna może zrealizować w wybranych sklepach zoologicznych, internetowych lub stacjonarnych. Od tej pory Anna naprawdę docenia Royal Canin. Wie, że jej kot otrzymuje najlepszą zdrową karmę, a jego rozwój jest w dobrych rękach.